Cześć, mam na imię Karolina, to jest Art House of Cross Stitch, czyli mój kanał poświęcony hafcie krzyżykowemu, jednej z moich pasji, do której wracam od dzieciństwa, odkąd tylko nauczyłam się haftu krzyżykowego. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać trochę rzeczy, mianowicie kilka rzeczy, które w ostatnim czasie skończyłam, kilka rzeczy, które obecnie robię i nad którymi pracuję. Moje skończone projekty, to co zaczęłam, takie małe przybliżenie to, czym się zajmuję, to będzie taki pierwszy odcinek, więc zrobimy taki mały wstęp po prostu do wszystkiego, co jest dalej. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, która ma dla mnie ogromne znaczenie, jest to prezent dla mojej mamy na jej urodziny. Urodziny miałam w lutym, więc to też jest taki miły czas ogólnie. Ja mam urodziny w styczniu, moja mama ma urodziny w lutym, więc zaraz po moich urodzinach praktycznie moja mama ma swoje, więc chciałam zrobić dla niej coś wyjątkowego. Wykonałam dla niej taki obrazek. Jest to ramka ze zwykłego obrazka. To jest kwiatek, który wyszyłam na płótnie. To jest materiał, który nazywa się perlen. Całość wykonałam sama, no oprócz oczywiście ramki, bo ramkę kupiłam. Ramka to jest po prostu zwykła, najzwyklejsza ramka z Ikei. Tutaj mamy tekturę, która jest na magnes. Ona jest przyczepiona na magnes, więc można przyczepić bądź odczepić. Dolna część też jest odczepiana, również jest na magnes. Tak to wygląda z lewej strony. Może nie wygląda to zbyt pięknie, ale wiadomo, liczy się prawa strona, a nie lewa, więc na razie to tak sobie może być. Jest to o tyle fajny pomysł, że możemy sobie zmieniać dekoracje na wszystko, co będziemy chcieli. Czyli jeżeli zrobię coś nowego mojej mamie, bądź będzie to jakiś większy obrazek, albo dwa mniejsze, albo tu możemy dać inną dekorację, tu możemy dać obrazek, możemy zmienić kolejność, możemy dać tutaj coś mniejszego. To już jest kwestia dowolna.
Taki sposób wykończenia naszego haftu daje nam ogromne możliwości późniejszego wykorzystania tej podstawy, którą mamy, czyli ramkę i tutaj materiał. To jest po prostu zwykły materiał, który jest naciągnięty na tekturę i można sobie wtedy dowolnie mieszać materiały, kolorystykę. Dowolność jest tak naprawdę, co nam tutaj podpowie wyobraźnia, tak możemy sobie zadziałać. Także to jest pierwsza rzecz, którą wykończyłam, tak całkowicie wykończyłam. Kolejnymi rzeczami, projektami, które skończyłam, były projekty trzech rowerów. Pierwszy rower, który skończyłam, to był rower turkusowy. To jest taki rower. To jest rower turkusowy. Ten rower turkusowy był zrobiony na tkaninie mniejszej, bodajże 18, także tutaj jest troszeczkę mniejszy niż pozostałe dwa rowery, ale mi to kompletnie nie przeszkadza, chociaż no, z rozpędu wzięłam pierwszy materiał z brzegu, który miałam po dłuższym czasie wyszywania i nie do końca tak naprawdę wiedziałam, co mam w tych swoich resztkach materiału, więc to, co mi zostało, to wykorzystałam. Drugim rowerem był rower czerwony. Tak wygląda rower czerwony. A trzeci z kolei to jest rower fioletowy. One rzeczywiście się różnią wielkością już, bo tutaj jest... Te są na 16. Co ciekawe, moja szesnastka to nie jest 64 krzyżyki na 10 cm, tylko 62 krzyżyki na 10 cm, więc wychodzi troszeczkę ten krzyżyk większy niż powinien według tego, co piszą producenci. Natomiast tak jak widzicie, no jest dosyć spore, ale czy to robi aż taką wielką różnicę te 62 niż 64? Chyba nie. Jakby nie do końca jest to dla mnie aż tak istotne, żeby to było, pokażę Wam tutaj z bliska, żeby to było aż tak mega istotne, te dwa krzyżyki, aczkolwiek policzyłam, bo robiłam sobie siatkę, stąd też wiem, że po prostu tych dwóch gdzieś tutaj zabrakło. No i jest jeszcze kolejna praca, która jest niewykończona. Niewykończona ze względu na to, że zakupiłam materiał W pasmanterii stacjonarnej była tylko 14. Kupiłam ten materiał. Zaczęłam od narysowania sobie siatki, bo ja przy dużych projektach bardzo lubię sobie rozrysować siatkę. Tutaj ten materiał jest wyprany już, więc tej siatki nie ma. Jest jakaś poświata delikatna, bo niestety dokonałam zbrodni ołówkiem, zwykłym ołówkiem i nie chce on się sprać. Zaczęłam ten obraz dosyć dawno, już dawno, dawno, dawno. Niestety jest nieskończony i nie jestem pewna, czy w najbliższym czasie będę miała ochotę go kończyć, choć patrząc na niego jest śliczny. To jest wersja wiosny i naprawdę jest bardzo ładny. Jedyny problem jest taki, że to jest 14. Nie przepadam za 14, bo te krzyżyki są gigantyczne, więc nie do końca mi się to podoba. A z drugiej strony on będzie ogromny, słuchajcie, bo gdzieś tu powinno być mniej więcej widać. On będzie taki. Także on będzie po prostu ogromny. Ech, czy mi się chce go kończyć? Nie jestem do końca przekonana. Kolory są piękne i w ogóle on jest prześliczny. Jeżeli chodzi o kolorystykę, o obraz, o wzór. Jest przepiękny, fakt, jest przepiękny, ale mam taką ochotę na inne wzory i na inne rzeczy, że nie jestem pewna, czy za ten się zabiorę w najbliższym czasie. Być może go kiedyś skończę. Kolejną rzeczą, która jest w trakcie, to jest Chrismas Rules Lizze Kate. Tak to wygląda. To jest tkanina, która Linda? Chyba Linda. Napiszę wszystko w opisie, bo teraz umknęło mi, co to jest za materiał. Materiał kupiłam biały, to jest... Ja go pofarbowałam kawą i herbatą. To jest moje farbowanie i moja taka wersja vintage. Trochę mi się już znudziło, tej bieli już było dosyć sporo. Miałam ochotę na coś innego, także to jest wersja Lizze Kate. Co jest fajne, każda z tej reguły tutaj jest osobnym wzorem, który możemy sobie wykorzystać na na mniejsze panele i zrobić z tego na przykład ozdobę. To też jest fajna opcja w momencie, kiedy chcemy zrobić sobie jakieś ozdoby na choinkę bądź ozdoby do domu i nie musimy robić tego aż tak dużego. Co ciekawe, ciekawe, nie ciekawe, ale ogólnie rzecz biorąc, to będzie mniej więcej takie duże. Mniej więcej. Ze względu na to, że ja nie liczyłam materiału, ja po prostu poszłam na żywioł. Zaczęłam wyszywać i w momencie, kiedy tak na oko sobie przymierzyłam, to wyszło mi, że nie zmieści mi się, tam jest chyba 12 tych reguł. One mi się wszystkie nie zmieszczą, więc ja sobie je skrócę. Wybiorę sobie te, które mi się podobają, zrobię tutaj nagłówek, który będzie i tak rozwiążę kłopot z <laughs> brakującym miejscem na tkaninie. Ale no tak jak mówię, ja w ogóle nie mierzyłam kompletnie, jak to będzie wyglądało, dlatego jest jak jest. Skrócę sobie listę i będzie ok. Jeszcze jedną pracą, nad którą pracuję, to jest praca butelki. Wygląda to tak. To jest butelka, to jest wersja butelki, która ma latarnię morską. Nie będę ściągała z ramy, bo niestety docięłam tylko taki mały kawałek na potrzeby tego obrazka. Ramka jest troszeczkę za duża i mam później kłopot, żeby ten materiał naciągnąć i zmieścić na ramce, więc nie będę jej ściągać, bo się trochę namęczyłam już i tak się męczę z nałożeniem tego materiału na ramce. Ten materiał tutaj, który mi tutaj gdzieś dynda po bokach, zabezpiecza mi kanwę. To jest kanwa 20. To jest Aida 20, więc trochę też poszalałam z wielkością. Zrobiłam tutaj dwie nitki na 20. Będę planowała jeszcze zrobić 1 na 1, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało, czyli po prostu jedna nitka. Przy tych dwóch, nie ukrywam, jest trochę grubo i nie wygląda to do końca tak, jakbym chciała. Te krzyżyki też nie są takie ładne, jak powinny być, bo niestety ten materiał nie ma na tyle miejsca, żeby te nitki się ładnie ułożyły, więc jest dosyć ciasno. Zobaczymy, jak będzie wyglądała jedna nitka przy tym, ale to z czasem coś się wymyśli, żeby sobie coś innego dobrać.
To jest moja ostatnia praca, nad którą obecnie pracuję. To jest mój ostatni projekt. Jest jeszcze jedna mała praca, taki przerywnik halloweenowy, ale to może pokażę w następnym filmiku. Jest też kilka rzeczy, nad którymi chciałabym popracować, ale to też pokażę w przyszłości, nie będę wszystkiego zdradzała dzisiaj już tak od razu. To może byłoby na tyle. Ja w ostatnim czasie przerzucam się na troszeczkę inne tkaniny niż Aida, więc gdzieś tutaj pojawi się też więcej tkanin, więcej rodzajów, ale nie chciałabym teraz wszystkiego tak umieścić w jednym filmiku. To jest mój pierwszy filmik na moim kanale. Mam nadzieję, że znajdziecie coś tutaj dla siebie, coś Wam się podoba. W przyszłości na pewno nagram materiał o moich tkaninach, które polubiłam, które lubię. Zachęcił mnie do tego Flosstube, który zaczęłam oglądać w zeszłym roku i po prostu zachwyciły mnie flosstuberki, które pięknie wykańczają pracę właśnie dzięki nim. Ta praca jest inspirowana właśnie tamtymi dziewczynami, ponieważ nie do końca podoba mi się samo umieszczenie obrazka wyszytego w ramce jako obrazu, takiego typowego obrazu. Bardzo mi się podoba ta multifunkcyjna opcja, że mogę sobie coś zmienić, że to nie jest tylko jedno na stałe, jedna ramka, jeden obrazek i koniec, i tego już nie ruszymy. Taka opcja mi się dużo bardziej podoba, dla mnie to jest super rozwiązanie. Jeżeli Was zainspiruje do tego, żebyście pomyśleli nad czymś nowym w wykonaniu, w wykończeniu swoich prac, no to będzie fajnie, bo jednak ten sposób mi się dużo bardziej podoba i na pewno będę gdzieś szukała alternatywy na wykończenie swoich prac i powieszenia ich albo umieszczenia gdzieś, ale nie do końca jako typowe zdjęcie, czyli tak jakby praca, ramka, dziękuję, na ścianę. Także tych tkanin troszeczkę się uzbierało. Jest parę rzeczy też, których w ostatnim czasie kupiłam, na razie testuję, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak jak do tej pory na przykład jedną z rzeczy, którą testuję, jest ramka. Jestem zakochana w tych ramkach. One są dużo fajniejsze, dużo wygodniejsze niż niż tamborek. Właśnie, <laughs> uciekło mi słowo. Niż tamborek. Tamborków mam dosyć sporo. Miałam jeden swój taki bardzo, bardzo, bardzo ulubiony. To jeszcze jest u nas w rodzinie od bardzo, bardzo, <laughs> bardzo wielu lat. Bardzo długi czas na nim pracowałam. Jest metalowy i jest ciężki, więc troszeczkę też zniechęcało do pracy, ale o tym też powiem w najbliższych może odcinkach, które bym Wam nagrała. Jeżeli chcecie zobaczyć moje prace z bliska, zachęcam Was do zajrzenia na mój Instagram Art House of Cross Stitch. Tam będziecie mogli sobie zobaczyć z bliska moje prace, mój Instagram, nad czym obecnie pracuję, jakieś urywki w międzyczasie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tkanin albo czegokolwiek tutaj, jeżeli chodzi o haft krzyżykowy, możecie je zadawać w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, jeżeli będę tylko potrafiła. To będzie chyba wszystko, co miałabym dzisiaj Wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Także do zobaczenia i miłego.